Pieniążków, to zrobimy serwer.
Agro, obczaj tego. Obczaj, co?
A, dobra.
Tylko wiesz, Welon, po twoich feriach to Krzychu przejmuje kanał.
Czekaj. Bez kitu.
No.
Znaczy nie kanał, bo
Znaczy, mój kanał? Jego by dupsko zaczęło piec, jakby mój kanał dostać.
Bym cię rżnął.
Pieniążków. On by najpierw musiał dobrze zrobić.
Czekaj, bo teraz live się zaczął, żeby nie było, poczekaj.
<laughs>
Mata na pisanu na chwilę linkacza. I wejdź zobaczcie tam wszyscy.
Ja dałem na ogłoszeniach.
Sobie wejdź, zobacz, jak to wygląda ładnie.
O, kurde, myślałem, że czatu ci ukradli.
Gdzie? A ty pisano.
Na Mokrzynie ja chcę się wchodzić, nie moja mapa.
Pisano trzeba wyczyścić, ale zobacz, Agro, jak mam ładnie porobione. Mam ten, mam, no to zobacz mojego tego.
Dobra, ale daj mi tych top donatorów, daj mi. Ty, ale co, Boży Człowiek by był naj... Nie, Boży Człowiek nie może być największym donatorem. Fazi jest największym donatorem.
Masz ranking tygodnia.
No to chyba musisz.
A, jeszcze miałem dźwięk zmienić.
A, bo.
Poczekaj, weź tutaj na live teraz.
Testowa wiadomość.
Takie?
No to pójdzie też do.
Testowa wiadomość.
Wiesz co, panowie jeszcze... A.
O.
Testowa wiadomość.
A ja go nie słyszę, bo tego bota. Jaki chuj.
Który ma czytać ten live'a? Znaczy na tym.
Dobra, pójdź jeszcze.
Kurde, live.
Czekaj, wypierdalam stream.